Tak jak wspominałam, dziś chciałabym się zająć gigantem sieci fast food, jakim jest McDonald's. Każdy z nas na pewno zna logo tych dwóch słynnych złotych łuków. Widzimy je praktycznie wszędzie, na dworcach, lotniskach, galeriach handlowych i przy drogach, czyli tak jak ten oryginalny bar McDonald's funkcjonował. Szacuje się, że zarabia on około siedemdziesiąt milionów dolarów dziennie, sprzedając nam nasze ukochane kanapki i frytki. No i jak to mają do siebie zazwyczaj te gigantyczne koncerny, wzbudza on raczej mieszane uczucia w społeczeństwie. No a ja dzisiaj odniosę się do trzech rzeczy związanych z McDonaldem, przedstawię jego historię i to oryginalny pomysł, czy też oryginalne założenie restauracji. Następnie odniosę się trochę do obecnych czasów i do skandali związanych z McDonaldem, no i też wspomnę o jakichś tam pozytywnych rzeczach, które robią, więc jakichś tam drobnych inicjatywach społecznych, w których się oni angażują. W latach trzydziestych wielu przedsiębiorców widziało potencjał w Kalifornii i w jej obfitym bogactwie rolniczym. Dużo przedsiębiorców zaczęło otwierać jaskrawe stoiska z jedzeniem przy drogach, właśnie widoczne dla kierowców z daleka. No i jedno z takich stoisk było prowadzone przez braci McDonald, czyli przez Maurice'a i Richarda, którzy jako jedni z niewielu na samym początku oferowali opcję all you can drink, czyli napój z nieograniczoną ilością dolewek. Biznes rozrastał się, więc bracia inwestowali dalej i powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku McDonald's Barbecue w San Bernardino w Kalifornii. Była to mała budka typu drive-in z niewielkim menu. Wtedy jeszcze kelnerki podchodziły do kierowców, zbierały zamówienie, a następnie przynosiły posiłki do klientów. Bracia jednak szybko zauważyli, że życie w Ameryce przyspiesza i z roku na rok a klienci są coraz bardziej niecierpliwi, no i Amerykanie zaczynają żyć zgodnie z mottem czas to pieniądz. Zauważyli też, że bardzo dużo wydatków um, związanych jest z e, u, usprawnieniem e, całej restauracji, to znaczy z wydawaniem tego na talerze, które się pobiły i też na obsługę, czyli kelnerów i kelnerki. Wpadli więc na pomysł, żeby to trochę usprawnić i żeby zorganizować sposób jedzenia, przygotowania jedzenia tak, jak montuje się samochody na taśmie montażowej. Zamknęli swoją restaurację i przez rok udoskonali ten system i później w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku otworzyli pierwszy prototyp restauracji fast food, który znamy z dzisiejszych czasów.
Nie było obsługi, wszystko było serwowane na wynos i odbierane przez klientów na barze, e, przy barze. Menu zawierało tylko sześć pozycji: hamburgera, cheeseburgera, frytki, kawę, sok pomarańczowy i jabłecznik, który później był zmieniony na milkshake'i. Dzięki pełnej wydajności serwowanych kanapek mogli oni oferować burgery za połowę ceny w porównaniu do swojej konkurencji. Pierwsze hamburgery kosztowały piętnaście centów. Natomiast mimo tych wszystkich udoskonaleń, no i tej fantastycznej ceny, pierwsze trzy miesiące były ogromną klapą. Klienci kompletnie nie byli przyzwyczajeni do tego, że sami muszą wszystko robić. Podjeżdżali, odjeżdżali po prostu sfrustrowani w poszukiwaniu innego stanowiska z jedzeniem. Przyszedł jednak czas, że kolejki zaczęły się odstawiać jeszcze przed otwarciem baru i klienci opuszczali posesję już e, dopiero po porze obiadowej. No i z czasem bracia zauważyli, że przy takiej ilości klientów potrzebują większej przestrzeni. Powstał pierwszy prototyp budynku z tymi właśnie dwoma e, złotymi łukami, które w sumie często są kojarzone z, z ich frytkami, natomiast nie mają kompletnie nic do siebie. Był to tylko chwyt, żeby ich bar się wyróżniał na drodze na tle innych stoisk z jedzeniem. Popyt był też na tyle duży, że od pięćdziesiątego trzeciego roku bracia postanowili szukać franczyzobiorców. No i sieć zaczęła też przykuwać uwagę, czy też w sumie to jeszcze nie sieć, tylko stanowisko samo, przykuwać uwagę Raya Kroka, który w tamtym czasie był sprzedawcą maszyn do mieszania milkshake'ów. Zdziwiło go, że bracia McDonald zrobili zamówienie na aż, aż na sześć maszyn tego typu i postanowił sprawdzić to na własnej skórze. Przyjechał więc pod adres restauracji i spędził tam cały dzień, obserwując tłumy delektujące się jedzeniem i widział w tym pomyśle i, i w tym przedsiębiorstwie ogromny potencjał. Jednak gdy skonfrontował plany rozwoju sieci McDonald's z braćmi i nie byli oni tego przekonani, zebrali już trochę doświadczenia, bracia zebrali już trochę doświadczenia z franczyzobiorcami i e, nie chcieli sobie dokładać e, obowiązków, było już to dla nich wystarczająco stresujące. Dla nich zawsze priorytetem była jakość i smak posiłków, mimo tego, że chcieli to robić bardzo szybko, nie chcieli przy tym poświęcać właśnie jakości serwowanych e, burgerów. Tak więc Ray Kroc zaproponował swoją pomoc i w pięćdziesiątym czwartym roku stał się przedstawicielem czy też agentem do spraw franczyzy. Um, szło mu to na tyle dobrze, i e, że w pięćdziesiątym szóstym sam był właścicielem już ośmiu restauracji McDonald's. Widział w tym wielki potencjał, chciał, żeby właśnie McDonaldy były znane na całą Amerykę, chciał, żeby e, McDonaldy otwierały się też poza e, krajem. Jednak e, no niestety wszystko, wszystkie decyzje, które e, musiał podjąć, czy też wszystkie decyzje zmian musiały zostać zaakceptowane przez braci, którzy byli dosyć e, Często mu odmawiali, był on dosyć często sfrustrowany z tym. Wpadł na pomysł, żeby oprócz tego, że jest agentem i na pewno dostanie do tego jakiś procent, żeby był agentem nieruchomości, otworzył więc agencję nieruchomości McDonald's System i sprzedawał on franczyzobiorcom nie tylko sam pomysł, natomiast były te McDonaldy budowane po prostu na jego własnej posesji, przez co mógł się dosyć szybko dorobić i w sześćdziesiątym pierwszym roku wykupił prawa do oryginalnej sieci McDonald's za dwa i siedem miliona dolarów w gotówce, co no, uwzględniając dzisiejszą inflację jest około dziesięć razy tyle. No i odkąd Ray już był e, głównym właścicielem, firma rozwijała się tylko coraz szybciej, restauracja rozpoczęła różne kampanie marketingowe skierowane głównie do dzieci. Powstała McDonalda, e, maskotka McDonalda, e, Ronald e, McDonald. No, Rayowi zależało zawsze na e, tym, żeby po pierwsze zachować jedność e, w produktach oferowanych w każdej restauracji, a po drugie, żeby szybkość ich e, serwowania była jak, jak najmniejsza, czyli żeby to robili jak najszybciej. Tak więc pracownicy, którzy wcześniej codziennie z rana obierali ziemniaki i kroili je na frytki, zaczęli dostawać dostawy mrożonych frytek i innych produktów. Milkshake'i zamiast z lodów zostały robione z proszku. No i Ray mógł w końcu zaimplementować wszystkie zmiany, na które bracia McDonald wcześniej nie pozwalali. Tak jak wspominałam, braciom oczywiście zależało na wydajności, jednak również na smaku i jakości. Ray, jego priorytetem był jednak rozwój. No i mimo że zmarł już on prawie czterdzieści lat temu, bo w osiemdziesiątym czwartym roku, to jego typ zarządzania i nastawienie na rozwój, na szybkość i też na jak najmniejszy koszt do dzisiaj owocuje wieloma skandalami związanymi z siecią McDonald's. Tak więc chciałabym teraz przejść do drugiej części mojej prezentacji, gdzie przedstawię kilka skandali. Jest ich oczywiście dużo więcej, ale wybrałam te, które moim zdaniem były najciekawsze. Um, sekretem wyjątkowego smaku frytek e, sieci jest olej wołowy. Od samego początku, czyli od e, momentu otworzenia jeszcze tej małej budki McDonald's, były one zawsze smażone na oleju wołowym. Jednak w latach dziewięćdziesiątych McDonald's e, ogłosił, że przestawi się z oleju wołowego na olej warzywny. No i mimo tego zawiadomienia w dwa tysiące pierwszym roku sieć została pozwana przez trzech hinduskich biznesmenów, którzy twierdzili, że firma ośmieszyła ich religię poprzez dalsze używanie e, oleju wołowego. W hinduizmie, jak zapewne wiecie, krowy są uważane za święte, przez co wyznawcy tej religii nie mogą spożywać ich mięsa. Tak więc jedzenie frytek smażone na ich oleju też było wbrew wyznaniu.
Zostało to udowodnione, sieć przyznała się do błędu, e, wydała oficjalne oświadczenie, przepraszając wszystkich poszkodowanych. E, McDonald's zapłacił też około dziesięć milionów poszkodowanym grupom religijnym w ramach e, rekompensaty, no i firma ostatecznie musiała zmienić olej smażenia e, frytek z oleju wołowego na warzywny. Jednak, żeby zachować ich smak, wytworzyli oni sztuczny ulepszacz o smaku wołowiny, który jest totalnie wykonywany w, w laboratorium, ale y, ma ten sam smak co olej wołowy, czyli w tym momencie na całym świecie te frytki są robione w ten sposób, że do tego oleju warzywnego dosypuje się po prostu tego ulepszacza. W dwa tysiące czternastym roku sieć McDonald's zapewniła wielu obywatelom Chin zatrucie pokarmowe. Um, serwowali oni w swoich burgerach przestarzałe mięso. Ich dostawca, firma O S I Group, e, zlokalizowana w Szanghaju, dostarczała mięso, które było już nieważne przez rok, czyli straciło y, swój, swoją ważność już w dwa tysiące trzynastym roku i mimo to wciąż było sprzedawane. Chińska policja zaaresztowała pięciu pracowników dostawcy żywności. McDonald's został dodatkowo ukarany grzywną. Jest to jednak dosyć y, niewielka suma, bo grzywna wynosiła około trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. I mimo tego całego skandalu sieć nie przestała współpracować z dostawcą mięsa. Wydała jedynie oświadczenie, że od tej pory wzmoże proces weryfikacji jakości mięsa. Warto również wspomnieć, że restauracja przez wiele lat używała do produkcji swoich burgerów e, tak zwanego śluzu różowego, czyli mięsa i produktów mięsnych, które są nieprzydatne do spożycia przed dodaniem do nich wody amoniakalnej. Woda amoniakalna zabiera wtedy wszystkie e, wirusy i bakterie i produkt mógłby być e, teoretycznie spożywany. Produkty z wodą amoniakalną są jednak zakazane do spożycia dla ludzi w Unii Europejskiej i Kanadzie, e, więc te burgery były z śluzem, z różowym śluzem były serwowane tylko w Ameryce. Um, restauracja oficjalnie przestała używać różowego śluzu w dwa tysiące dwunastym roku, jednak do dziś wielu osób spekuluje, że jest to dalej dodatek do burgerów. Na ten moment restauracja ani się do tego nie przyznaje, ani nie zostało to udowodnione. No i najnowszy skandal związany z siecią McDonald's pojawił się stosunkowo niedawno, bo rok temu, w dwa tysiące drugim roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku organizacja Reporter Brazil wydała oświadczenie, że firma przyczynia się do wylesienia Amazonii. Według wydanego raportu McDonald's współpracuje z nielegalnymi gospodarstwami, czyli są to gospodarstwa na obszarach, które powstały w wyniku celowego spalenia części lasu deszczowego.
No i w nielegalnie oczyszczonych, w swoim raporcie, reporter, raporcie Reporter Brazil przeanalizował kilka przypadków, w których wołowina z tych nielegalnie oczyszczonych ranch była przenoszona między gospodarstwami w celu ukrycia jej prawdziwego pochodzenia, a następnie wysyłana do rzeźni należących właśnie do firmy. McDonald's nie przyznaje się do zarzutów, twierdzi, że korzysta tylko i wyłącznie z legalnych dostawców. No ale e, <laughs> tak jak widać, e, można też udowodnić, e, że jednak niestety e, ma jakieś, e, e, ma jakiś e, wpływ na wylesienie Amazonii. No i jak widać, niektóre te przedsięwzięcia firmy budzą grozę, a może nawet obrzydzenie. Mimo wszystko znalazłam też kilka pozytywów i chciałabym je właśnie przedstawić. Przenieśmy się więc na nasze własne podwórko, czyli do Polski. Tutaj pierwsza restauracja McDonald's została otworzona w Warszawie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i na dzień dzisiejszy tych McDonaldów mamy już pięćset w Polsce. Zatrudnia, sieć zatrudnia aż trzydzieści jeden tysięcy pracowników. No i dodatkowo warto wspomnieć, że jednak w McDonald's praktycznie każdy znajdzie pracę, nie wymagają oni od swoich pracowników ani edukacji, ani nie mają też żadnego problemu z zatrudnianiem osób z niepełnosprawnościami. E, Oprócz samych pracowników McDonald's współpracuje na terenie Polski z dostawcami, z polskimi dostawcami, którzy nie tylko dostarczają produkty do Polski, ale również poza kraj, czyli do Niemiec, Czech, Słowacji czy nawet Wielkiej Brytanii. Drugą rzeczą, drugą pozytywną rzeczą, jaką znalazłam, jest fundacja Ronalda McDonalda. Jeżeli kiedykolwiek byliście w McDonaldzie, to zazwyczaj na koniec pytają się nas, czy nie chcemy dopełnić nasz, do naszego rachunku tam kilku groszy, kilkudziesięciu groszy, żeby właśnie dać datek na tą fundację Ronalda McDonalda. A zajmuje się ona budowaniem domów blisko szpitali, aby zapewnić akomodację rodzinom hospitalizowanych dzieci. Czyli rodzice nie muszą wtedy za to płacić, mogą, ułatwia im po prostu McDonald's wspieranie swoich pociech. No i do tego momentu budowali oni trzysta sześćdziesiąt osiem domów w sześćdziesięciu czterech krajach. No i trzecią, trzecim pozytywem, którym znalazłam, um, jest fakt, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Szwecji powstał najmniejszy McDonald's e, na świecie. Jest to tak zwany McHive, czyli ul, który mieści około tysiąca pszczół. Sieć zdecydowała się na budowę tego e, wyjątkowego budynku e, w ramach pomocy z, w obecnym spadku liczebności pszczół.
Chcieli też zwiększyć świadomość obecnego kryzysu i był to też ukłon w stronę franczyzobiorców ze Szwecji, którzy już od jakiegoś czasu na swoich dachach montowali zielone ogródki czy też ule. Jest to miły gest, jednak patrząc na to, jak wielkim gigantem jest McDonald's, mówiłam na początku, że szacuje się, że zarabia on około siedemdziesiąt milionów dolarów dziennie. No, jesteśmy, możemy być pewni, że jest on w stanie zrobić dużo więcej, więc no, jest to zapewne tylko forma marketingu, bo w, rzeczywiście, w rzeczywistości no nic innego niż greenwashing, czy w wolnym tłumaczeniu na polski po prostu eco obłuda. No, zbliżamy się do końca. Myślę, że nie zaskoczyłam Was bardzo, jeżeli chodzi o same skandale. Może niektórzy z Was się dowiedzieli trochę więcej o historii. Oczywiście w ogóle nie poruszałam faktu, że fast food po prostu jako sam typ jedzenia nie jest dobry dla naszego organizmu, ale nasze wybory mają też, mogą mieć też wpływ na, na nasze środowisko i, i warto o tym pamiętać. Dziękuję bardzo.